Cześć kochani, zielono mi dzisiaj strasznie. Przygotujemy zieloną sałatkę, bo zielony to najważniejszy kolor w naszej kuchni, a do zielonej sałatki wykorzystamy majonez z makaronu, który przygotowałam w poprzednim odcinku. Po więcej zielonych przepisów zapraszam Was na mojego Instagrama i do mojego kanału OdżywiONA, subskrybujcie. A kto powiedział, że na wigilijnym stole nie można położyć zielonej sałatki? Przecież przy tych wszystkich ciężkich potrawach przyda się trochę delikatności, świeżości, lekkości, żeby nasz brzuch tak bardzo nie cierpiał. Mamy tutaj ugotowaną soczewicę. Wrzucamy ją do miseczki. To jest szklanka ugotowanej soczewicy. Doskonałe źródło białeczka. Dodajemy szklankę uprażonych pestek słonecznika. Olej lniany, który zawiera najwięcej kwasów omega-3 ze wszystkich olejów roślinnych. Szczyptę kurkumy o działaniu przeciwzapalnym. Sok z połowy cytryny. Odrobinę soli. Całość dokładnie mieszamy, żeby przeszły się wszystkie aromaty i smaki. Jak zielona sałatka, to oczywiście coś zielonego. Musi być garść rukoli. Jestem ciekawa, wolicie rukolę czy roszponkę? Przekładamy naszą mieszankę soczewicy ze słonecznikiem i przyprawami. Ja robię dzisiaj dużą porcję, bo słuchajcie, nasza ekipa jest wygłodniała. Do naszej sałatki dodamy awokado. Lubicie awokado? Ja bardzo. Szczególnie jak jest takie mięciutkie. Kroimy awokado. W środku jest twarda pestka. Jeżeli Wam zostanie trochę awokado, to ważne, żeby zostało z pestką, wtedy nie ściemnieje. Obieramy awokado ze skórki i kroimy w kostkę. Awokado zawiera tak zwane jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które w przeciwieństwie do innych kwasów tłuszczowych chronią dobry cholesterol, a nawet powodują jego wzrost. Dodajemy trochę majonezu z makaronu. Na koniec kroimy świeżą bazylię, ale aromat, ona ma zupełnie inne wartości niż taka suszona bazylia. No i sypiemy na górę. Ja jeszcze dodam odrobinę pieprzu. Nie mogłam doczekać się tego momentu <laughs> próbowania sałatki.
Bardzo smaczna, chrupiąca. A wiecie, że ja lubię chrupać. Zapraszam Was do przygotowania tej sałatki, do testowania, bo każda porcja zielonego zmniejsza ryzyko depresji, czyli złego nastroju. Po inne informacje na temat zielonego i po inne przepisy zielone zapraszam Was do mojej książki. Życzę Wam wesołych świąt, lekkich, zdrowych i rodzinnych. Do zobaczenia.